Po stworzeniu skryptu, który był odpowiedzialny za odczytywanie danych z pliku, spróbujmy przeanalizować skrypt, który będzie zapisywał nowe dane do naszego pliku test kropka T X T. Otwórzmy indeks P H P i przeanalizujmy jego zawartość. Podobnie jak wcześniej, najpierw następuje zdefiniowanie pliku, na którym będziemy pracować. Będzie to test kropka T X T. Czytanie, czyli otwarcie pliku z parametrem R plus. Wcześniej było to R, a teraz umieściliśmy R plus, ponieważ chcemy mieć możliwość zapisu danych. Następnie używamy parametru tekst. Zdefiniowanie tej zmiennej oznacza, iż tekst będzie na początku pusty. Później występuje pętla while, która będzie działała aż do momentu fi off, czyli dojścia do końca pliku i następuje pobieranie danych z pliku aż do osiągnięcia końca pliku albo parametru pięćset, czyli ilości znaków. Należy pamiętać, że ta ilość znaków nie jest dosłowna, tylko jest to wartość przedstawiona w bajtach, czyli w naszym przypadku będzie to pięćset bajtów. Następnie występuje nowa część skryptu, nowe dane. Nowe dane to tekst dopisywany do pliku, fseek, czyli funkcja, która umożliwia ustawienie parametru pozycji zero, czyli na samym początku naszego pliku, fwrite, czytanie, nowe dane, to jest znowu notacja kropkowa, o której mówiliśmy wcześniej, i tekst, czyli dopisz do pliku, do otwartego pliku czytanie, nowe dane plus tekst, który występował wcześniej. Nowe dane to jest tekst dopisywany do pliku. Aby zwolnić zasoby, które są wykorzystywane przez skrypt, zamykamy funkcję, skrypt, zamykamy plik fclose, zamknij czytanie, następnie print, wydrukuj nową zawartość tekstu do przeglądarki internetowej. Spróbujmy zobaczyć, jak będzie działał ten skrypt. Odświeżamy. Występuje najpierw tekst podstawowy, później po kliknięciu następuje dopisanie nowego tekstu do pliku. I za każdym odświeżeniem strony będzie dopisywanie nowych danych. Oczywiście te dane mogły być inne, mogły być związane na przykład z formularzem stworzonym przez H T M L. Zobaczmy, jak teraz wygląda plik test kropka T X T. Jego objętość się zwiększyła, ponieważ zostały dopisane do niego nowe dane.